Dzień dobry Państwu, Edyta Kuźniarska, Ziołowe Skarby. Jestem zielarz, fitoterapeuta z Centrum Roztocza. Mamy tutaj, proszę Państwa, bardzo dużo mocy z natury. Mamy szoty dedykowane dla kobiet, specjalnie dla nas, dla kobiet. Wspieramy układ moczowy, wspieramy odporność, wzmacniamy włosy, skórę, paznokcie. Mamy też i coś dla panów, nie zapominamy o nich, bo oni oczywiście są nam bardzo potrzebni, panowie. Mamy fajne szoty z selerem naciowym, z jabłkiem. Wzmacniamy się oczywiście jeżówką purpurową, którą zbieramy ręcznie z samych kwiatów, z dawnej odmiany lekarskiej Echinacea purpurea. Mamy też syrop lawendowy, który doskonale nas wycisza, uspokaja, łagodzi stres dnia codziennego, dając nam taką chwilę odprężenia wieczorem. Oczywiście też nie możemy zapomnieć o żywych octach. To jest nieodłączny element naszej codziennej diety. Bardzo fajny dodatek rano, na czczo. Pijemy sobie taki żywy ocet. Już oczywiście możemy sobie wybrać, z jakiego zioła tutaj to, to korzystamy. Reguluje fajnie wyrzuty insuliny, łagodzi nasze skoki cukru, przyspiesza nam metabolizm, na wiele, wiele naprawdę dolegliwości. Żywe octy są nam bardzo potrzebne. Mamy oczywiście całą gamę powideł, pest, musów. Mamy mus z malin, mus z owoców bzu czarnego. Sprawdzają się nie tylko w gofrach, naleśnikach, na kanapkach, ale jeżeli potrzebujemy z czymś ciepłym wypić, taki mus doskonale nam się rozpuszcza w ciepłej herbacie, w ciepłej wodzie. I naszym stałym asortymentem są syropy ziołowe i soki. Takie klasyki jak syrop z kwiatu bzu, syrop z mniszka lekarskiego, syrop z pędów sosny. To oczywiście każdy zna i każdy jest tego świadomy, ale mamy też troszeczkę takie mniej spotykane syrop z wrzosu, syrop z hyzopu, niezastąpiony przy wsparciu górnych dróg oddechowych dla dorosłych, dla młodzieży. Mamy też nasz taki flagowy produkt, naturalną przyprawę w płynie. Jesteśmy jedyni w Polsce, tłoczymy lubczyk, na czystym soku robimy z solą kłodawską, plus czosnek, liść laurowy, ziele angielskie, cukier trzcinowy, ocet jabłkowy, naturalną przyprawę bez żadnych dodatków smakowych, żadnych aromatów. sto procent natury, takie buteleczka taka zamknięta do potraw mięsnych, do sałatek. Bardzo fajnie się sprawdza.